My się wybieramy w końcu do nowego miejsca. Tego tak dosłownie nowego, bo idziemy do Baken w Browarach Warszawskich. No pewnie już znacie Baken z Żurawiej, tak?
No, chyba tak.
W centrum, w sensie Baken, tam się nam nie udało niestety dotrzeć, a zresztą chyba odstraszały nas też te kolejki. Tutaj jest w ogóle o wiele więcej miejsca, z tego co widziałyśmy. No więc postanowiłyśmy, że wypróbujemy tutaj ich jedzonko. No i chcieliśmy was zabrać ze sobą na skandynawski dzień jedzenia. Znaczy nie dzień. Lunch, brunch i może coś słodkiego. No. Zimno mi, więc usiądziemy w środku, <laughs> mam nadzieję.
W ogóle...
No nie wiem.
No na twardo. No co ty? No ładnie.
I wtedy
Jesteśmy.
bardzo przyjemnie. Na 5 kg słyszałem jak dobrze, to czuję, że mam dużo kontroli.
A ja mam na twardo.
Tak jest fajne. Ale
A ty?
Ja mam na twardo.
Też na twardo masz?
Mhm.
Znaczy takie... Nie, ono jak się je...
Nie, moje jest na twardo totalnie. No tak naprawdę.
Co by powiedział Maciej je?
No.
Czy możemy
Nie no, moje jest trochę takie, widzisz? Nie, moje jest... Czy jest takie? Właśnie patrz. Dziwne. Nie, mi smakuje, ale też jakby na przykład wolę już takie. No i patrz.
Dlaczego?
Dobra.
Tylko jedno. Znaczy no to jajko, co ja miałam, ja i tak, no jakby ja wolę takie niż jakby było takie, wiesz, niezrobione, nie?
No.
O, tu są takie te brzoskwinki, to są takie świeże.
Świeże?
Mhm.
Myślałam, że są takie właśnie gotowane.
Nie, to są właśnie świeże, ale to jest całe takie, wiesz,
Smażone. Dobra?
Mhm. To jest taki deser.
No tak myślałam.
Ale dobre.
Ale cynamon... A nie, kardamon.
Kardamon. No. Ale czuć taki kardamon. No.
Czyli tak naprawdę
No i właśnie takie...
Że deserowe bardzo, nie?
No.
No.
Nie wiem, dobre.
No.
Fajnie. Fajnie wyglądają. A za ile była?
12.
Serio?
No.
O.
Patrzcie, jaka ona jest wielka.
Wielka, no. A za 12 zł, więc w ogóle uczciwa cena.
No.
Jak na te czasy, powiedziałabym. No i wygląda zarąbiście. Taka puchata, ogromna i taki kremik pyszny. I co? I próbujemy.
Dobra.
Próbujemy. Boże, jest ogromna. Nie wiem, jak to ugryźć.
Tak myślałam, że będzie taka.
Jest taka puchata. Serio, bardzo fajna. Świeżutka. Czuć. W ogóle pycha jest ten krem na górze.
Tak?
O.
A jest jak moja głowa.
No, dosłownie.
Serio. Dobra.
Cini minis, nie?
Mhm.
Cini minis z mlekiem, jakby nie wiem.
Serio, smakuje jak cynimis. Ale ten krem jest dobry.
No, co nie?
Mhm.
Polecanko.
Polecanko, serio. Właśnie możecie taką bułę też właśnie bacon sobie zgarnąć. Jeszcze kanapeczki mieli fajne, ale my już jesteśmy po śniadaniu, <laughs> więc to tylko, wiecie, tak miał słodę.
Boże, ta buła, ona ma tyle warstw, jest taka wielka, taka mega.
No.
Musicie sobie zrobić miejsce na nią, jak tam będziecie. Jest pyszna. W ogóle mówiliśmy właśnie z Alą, że ta buła to jest taka idealna nasza buła drożdżowa, w sensie taką, jaką lubimy, bo ona jest, no jest taka mięciutka, nie jest taka wysuszona i się po prostu rozpływa, jest ultra cynamonowa.
No, naprawdę.
Ultra cynamonowa, po prostu buła cynimini mówiłyśmy z Alą tak. Pyszna.
Była nadal z nami.
Pyszna jest. Ja muszę ci dać, bo ja zaraz sama ją całą zjem.
Dobra. I uważaj na mój samochód.
Możesz wziąć cały.
Przychodzimy z podsumowaniem tak naprawdę. Bacon, bacon, ja nie wiem.
Tak, na browarach.
Ludzie różnie mówią. <laughs>
No. To powiem wam, co zamówiłyśmy najpierw. To tak. Wzięliśmy sobie talerz kopenhaski, w którym było
Przekozacki chleb. Serio, on robił całą robotę w ogóle.
Tak. Oni tam sami pieką ten chleb, więc w ogóle też plus za to.
No. Był pyszny, naprawdę.
Był pyszny. Na razie nie można było go na wynos, w sensie kupić, bo normalnie chyba tam na Żurawiej to możecie, tak, możecie sobie na wynos wziąć, go kupić, a tutaj jeszcze tam, wiecie, podobno pracują, no tam czytałam, że tam chyba jeszcze pracują po prostu nad tym, tak, piecem, żeby idealnie robić ten chleb, chociaż on był już pyszny.
Muszę wziąć na wynos, no. Tak do domku. Piecem, w sensie... No.
Ale będziecie mogli w przyszłości chyba tam też kupić sobie do domku. I co tam była?
No i co? Był ser.
Tak, bardzo dobre. Jakaś taka gouda, też chyba kopenhaska, no jakaś tam szwedzka, no wiecie, coś takiego.
<laughs> No.
Jakiś taki czarna porzeczka obstawiam.
Konfitura w ogóle. Ona chyba była z czarnych porzeczek. Ona była pyszna w ogóle.
No. Prawda.
I ubite masło. Takie puszyste, ultra puszyste z solą.
No.
I jajko na miękko.
Właśnie jajko na miękko, no to akurat <laughs> prawie, bo to jajko powinno być właśnie na miękko, ono było takie, no moje to było praktycznie już tak na twardo, w sensie mocno ścięte, w sensie,
Prawie. No. Moje było tak w pewnym momencie trochę płynne, ale takie bardziej bym też powiedziała, że ścięte.
no,
Ale też mi to jakoś ultra nie przeszkadzało, bo ja wolę już takie niż jakby miało być takie pływające białko, nie?
mi też nie przeszkadza. Dla mnie spoko, ja też lubię glut.
Wtedy jakby to nie, to w ogóle...
No, ja nie lubię takiego gluta. Więc jakby nie, to no ktoś może być taki trochę rozczarowany tym, ale dla nas nam to nie przeszkadzało jakoś bardzo, więc i tak cały talerz na plus, bo bardzo jakościowe składniki były, nie?
No i tak było bardzo smaczne. Tak, i to było czuć takie dobre składniki.
Tak. Do tego my sobie pomidorki domówiłyśmy, taki talerz pomidorów i też drugie jajo, żebyśmy podzielić.
Mhm. I dodatkowe jajko, żeby było tak, wiecie, bo chleba tam jest w sumie sporo.
Tak, tam jest ćwiartka chleba, serio.
Więc w ogóle Nawet jak sobie weźmiecie na dwie osoby, plus takie właśnie dodatkowe jajko, czy jeszcze coś tam, to fajnie też wychodzi na dwie osoby nawet.
Dodatki. Czy awokado tam jest, czy można... Spoko. No, takie lżejsze śniadanie na dwie osoby, ale jeszcze wzięłyśmy takie krepy Suzette z morelami.
No, z morelami. One były obłędne w ogóle, ale to bardziej taki deser niż śniadanie, chyba że ktoś lubi mega słodkie rzeczy.
Tak, na deser, no bo takie ultra rozkoszne śniadanie po prostu.
Tak, dużo masła, dużo cukru, dużo kwaśnej śmietany, kruszonki, no takie na wypasie, ale naprawdę było czuć ten wypas, były pyszne.
No. Kruszonka. No. Tak. No one były mega dobre, więc polecamy wam właśnie wziąć, zrobić tak jak my, że wziąć najpierw te kopenhaski, ten talerz na dwójkę dodatkowym tam jajem, a potem sobie te naleśniory wziąć na deser dosłownie też na podział, bo pyszne, ale pewnie jakbym sama szła, to nie wzięłabym tylko tych naleśników jako na śniadanie, tylko chyba, żebym szła na deser, to bym wzięła.
No. No, bo super wjechało. Albo słodkie. Serio i no.
No słodkie były, ale pyszne, ale jak na śniadanie, w sensie tym bardziej dla nas, które nie jemy mega słodko, no to było takie słodkie, ale dobre było bardzo, więc tak polecamy mega. I chciałyśmy jeszcze to zwieńczyć jakimiś, w ogóle nie, no to mówimy, że naleśniki to był deser, ale dobra, ale deserem chciałyśmy to zwieńczyć. No i co, i w Bacon w ogóle można kupić też takie buły, cynamonki, no wiadomo, szwedzkie buły cynamonowe.
Cynamonowe.
No i w ogóle...
Właśnie, no w sumie tutaj to wszystko łączy, bo szwedzkie buły cynamonowe, duńskie, kopenhaskie śniadanie, no ale to zostajemy w tym samym klimacie.
No, ale nie, ale ty nie czytałaś właśnie, ty nie czytałaś, że właśnie tam się robi, że duńskie te buły to właśnie robi się tak...
Też cynamonki tam się je, no i że to są takie typowe właśnie takie okrągłe, nie?
Tak.
Chyba, niż takie kanelbulary jak...
Tak, kanelbullary są, wiecie, te takie bardziej...
No. No.
Tak wyjaśniłam. <laughs> Że takie bardziej splecione i cieńsze ciasto i bardziej takie oblane syropem, takie tłustsze trochę, nie?
Mhm. No, szwedzkie.
A szwedzkie takie są.
A takie duńskie to są bardziej chyba z tego, co ja czytałam, takie standardowe nasze, no tak, no.
No. Takie klasyczne cinnamon buns. Cinnamon buns klasyczne to są takie i takie tam były, jak mogliście zobaczyć, po prostu pyszne.
No.
To już mówiłyśmy.
Wielkie, Boże, wielkie naprawdę.
Tak, to już nagrałyśmy wam wcześniej, więc sobie możecie, jak ominęliście ten kawałek, nie fajnie, ale to możecie sobie przewinąć, możecie sobie, bo musicie zobaczyć, one są takie. No i co więcej, my...
Na pewno wrócimy jeszcze, na pewno.
O tak. Tak, tak.
I ja chyba postawię na właśnie to kopenhaskie śniadanie, ten talerz, bo był pyszny.
No.
Naprawdę, każdy tam ogólnie ten składnik był mega dobry.
Tak. Pan nas...
No to jajko mi smakowało, w sensie było okej, no może nie to co w karcie, jajko na miękko, ale jakby Fajne.
Ale było dobre bardzo.
I tak, no.
I pan nas zapraszał za tydzień <laughs> no bułeczki, bo będą, no wy to pewnie będziecie oglądali później, ale nieważne. Ale właśnie teraz jadłyśmy te cinnamon bunsy takie klasyczne. One były z tym cream cheese'em, czy coś takiego, z taką polewą na górze. A za tydzień mają być z takim, wiecie, sticky karmelem od spodu.
Z karmelem.
O Jezu, jak to brzmi pysznie.
No, to już naprawdę słodkie.
No, ale pysznie. <laughs> Więc tak, no wpadajcie tam, bo jedzenie mają super, składniki mają mega dobre.
I szczególnie fajnie chyba tutaj w tych browarach jest naprawdę dużo stolików.
Właśnie.
Trochę tak jest ścisk w środku, ale na przykład teraz nie było dużo osób, więc myślę, że też na spokojnie znajdziecie stolik.
Ale nie jest tak zapchane, no właśnie, jest tak, że jakby rzeczywiście był full ludzi, no pewnie w weekendy tak jest, no to rzeczywiście jest trochę tak stolik na stoliku, ale no bo, no wiadomo, nie?
No.
Ale teraz było mega spoko, bez problemu sobie przyszłyśmy, bez problemu można było usiąść i zjeść, więc chyba, znaczy nie byłyśmy tam na Żurawiej, ale tak słyszałyśmy, że tam trochę jest ciężej z miejscem, że mniejszy jest lokal, a tu jest naprawdę duży, więc jak macie wam obojętnie czy tu, czy tu, to chyba lepiej pójść na browary, tak nam się zdaje, przynajmniej,
No. Tam jest chyba malutki lokal. No. No. No w ogóle fajne miejsce, tak czy siak.
no, więc co, no tylko polecanko.
Więc tak.
Piszcie, czy tam już byliście, albo czy byliście w Bacon w starej lokalizacji.
Właśnie.
No to tak, tym miłym akcentem kończymy nasz dzisiejszy filmik. Kolejny filmik z naszych serii.
Kuchnia świata w Warszawie.
Dzisiaj Skandynawia.
No. I piszcie, co chcecie dalej w sumie.
Więc no
Bo my mamy jeszcze parę pomysłów, ale chętnie zobaczymy, co wy byście chcieli.
tak, jaką kuchnię piszcie, że chcielibyście, żebyśmy przetestowały, a my to zrobimy.
No.
<laughs> Więc standardowo, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, tak jak te poprzednie, to zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek. Wtedy będziecie na bieżąco z naszymi filmami. No i co? I my się z Wami żegnamy i bardzo dziękujemy za oglądanie.
No i do zobaczenia.
Do następnego.
Buziaki.
Buziaki, pa!
Pa! 13:30. Home. O Jezu. Z centrum to jeszcze nie jest najgorsza godzina, żeby...
Najedzone, wracamy do domu.
No, jestem przejedzona, nie wiem czy... Ta cynamonka mnie dobiła. Po tym glutenie i cukrze.
Wielka cynamonka. Bierzcie na dwie osoby.
O nie.
Ale bierzcie, ale bierzcie.